Jaka piosenka mogłaby promować Święto Ognia?
Myślę, że dobrym pomysłem będzie ogłoszenie konkursu na przykład dla młodych twórców.
No,
To by było kapitalne. Młodzi ludzie mają swoją pokoleniową, że tak powiem, wyobraźnię.
Tak.
Ale dlaczego tylko dla młodych? Bo przecież powinna być najlepsza. Ta, która będzie najlepiej opowiadała.
Wiesz, o czym pomyślałam? O tym, że często właśnie produkcja wybiera utwory artystów, którzy są już wszędzie, widzimy ich codziennie,
Właśnie. Tak.
których zagra radio.
no bo wiadomo, że one, tak, bo one wspaniale wypromują na przykład film i jest to wtedy to połączenie energii i promocja ma szansę się rozkręcić. A może to jest właśnie fajny moment, żeby dać szansę też ludziom, którzy mogą się dopiero pokazać, nie? Błysnąć.
Tak, tak, bo to by było świeże. To by było bardzo fajne, ożywcze.
Ożywcze. No to zaprośmy w tej sytuacji. Działajmy. Szansa dla wszystkich, młodych, starych,
O, to jest dobre dla starych.
zwłaszcza dla tych narzekających, że nie mogą się przebić albo nie mają gdzie pokazywać swojej twórczości.
O, masz rację.
Proszę bardzo.
Tak.
Jest idealna szansa, żeby zobrazować jakoś muzycznie, artystycznie tę wspaniałą książkę.
Jakuba Małeckiego. Ja bym na niego powiedział święty ogień.
Święty ogień. O.
To zapraszamy z całego serca.
Piszcie.